Masz projekt domu i zastanawiasz się nad konstrukcją dachu. To jedna z najważniejszych decyzji, która wpłynie na koszty, czas budowy i możliwości aranżacyjne. Wiązary prefabrykowane to świetne rozwiązanie, ale nie dla każdego projektu. Dzisiaj pokażę Ci konkretne przykłady, gdzie sprawdzają się doskonale, gdzie mogą być alternatywą, a gdzie lepiej rozważyć inne opcje. Przeanalizujemy projekty najpopularniejszych biur projektowych. Ja nazywam się Marcin Czerwiński, współtworzę firmę Lechnar, gdzie zrealizowaliśmy ponad pięć tysięcy konstrukcji dachowych różnego typu. Na podstawie tego doświadczenia pokażę Ci, jak ocenić potencjał swojego projektu. Rozpoczniemy od analizy prostego dachu dwuspadowego. Jest to projekt pracowni Archon, nazwa Dom w Kostrzewach cztery. Dosyć popularny projekt, realizowaliśmy go chyba kilka razy. Jak wygląda ten projekt? No, jakby w założeniu jest to dom parterowy. czternaście trzydzieści na dziewięć dwadzieścia. Tutaj widzimy mniej więcej rozkład pomieszczeń. Dla nas też istotny będzie sam przekrój. Widzimy, że tutaj planowana raczej jest konstrukcja tradycyjna. Na tym rzucie parteru można dostrzec jeszcze to, że poza ścianami zewnętrznymi, tutaj jak sobie, jak sobie dokładnie to zobaczymy, to są takie pogrubienia w ścianach działowych, więc to sugeruje słupy, słupy żelbetowe, tak? I tutaj jeden słup i tutaj drugi, więc no zapewne jest tutaj też podciąg jakby mm, przez długość, długość budynku, być może w jedną albo w drugą stronę, ale no są podciągi zastosowane po to, żeby móc wykonać tutaj strop taki tradycyjny żelbetowy, tak? Tutaj nie jest planowany strop drewniany, tylko strop żelbetowy. Pewnie gdzieś w opisie tego projektu można by to dostrzec, no ale tak tutaj było to zaplanowane, czyli tradycyjny strop i więźba tradycyjna krokwiowo. No tutaj nad, są tylko krokwie, podejrzewam, że pewnie jakieś e, kleszcze się pojawią, więc to będzie taki dach płatwiowo-kleszczowy, bo widzimy płatwie i słupy. Dobra, i teraz tak, czy to można e, przerobić e, na wiązary? Można, często się to robi. E, jak taki projekt wiązarów na przykład by wyglądał? No tutaj mam jedną z takich realizacji, ten budynek jest e, mniej więcej wrysowany. E, co istotne, jakby no tutaj e, konstrukcja wiązarowa opiera się tylko na ścianach zewnętrznych, czyli już jakby nie były wykonywane dodatkowo te słupy, podciągi i tak dalej. Oparcie było na samych ścianach zewnętrznych. Nawet tutaj na, na zewnątrz widzimy, że żadnego podciągu nie ma, czyli te wiązary tutaj po prostu są przewieszone troszeczkę dalej. Zmienił się troszeczkę kształt tych wiązarów też, bo są to wiązary z okapem płaskim, tak? Widzimy, że ten, ten obrys jest odrobinę inny niż, niż na tym, na tym przekroju, no bo tutaj mieliśmy po prostu ściankę kolankową i krokwie, a, a w przypadku wiązarów no, mamy pełen trójkąt, aczkolwiek nie jest to jedyne możliwe rozwiązanie, można by też właśnie zrobić takie wiązary z ścianką kolankową.
To może jeszcze zaraz o tym powiem. No i taki stryszek tu po prostu zrobiliśmy, tak? trzy, trzy metry szeroki, dwa zero osiem wysoki, oczywiście przez całą długość. No i reszta to już taka standardowa konstrukcja wiązarowa. Czy wiązary na ten budynek są dobrym czy złym wyborem? Nie wiem. Nie powiem, że, że są idealnym, bo od czego to zależy. Wyjaśnię tę kwestię na schematycznych rysunkach. Odłóżmy sobie laptopa i jak to wszystko wygląda. W tym projekcie oryginalnie mamy strop jakiś tam żelbetowy. Mamy tutaj ścianki kolankowe. Na tych ściankach oczywiście przychodzą murłaty. Mamy układ dwóch krokwi, płatewki, no i jakieś tam, jakieś tam słupy, tak? No i podejrzewam, że tutaj też pewnie się pojawią albo, albo u góry, albo na spodzie tam jętki czy kleszcze. Już nie o to chodzi, ale pewnie też jakaś belka do sufitu, jakaś taka belka spinająca powinna się pojawić. No i mówiłem o tym, że ok, tutaj to troszeczkę dalej sięgało. Mówiłem o tym, że akurat tam zastosowaliśmy taki alternatywnie taki, taki wiązar, no bardzo, bardzo typowy, bardzo typowy wiązar, po prostu ze stryżkiem. I teraz tak, dodatkowo w tym projekcie było tam jeszcze jakieś podparcie, najczęściej ten, pewnie ten podciąg był schowany tam w stropie, ale gdzieś tam widać, że była jakaś belka e, żelbetowa. No i dodatkowo e, wykonane słupy, czy tam jeszcze chyba jakieś kawałki, e, kawałki ścian. Kiedy warto, e, kiedy nie warto? No przede wszystkim podstawowa różnica jest taka, że w dachu tradycyjnym teoretycznie jak mamy tutaj cały strop żelbetowy, no to finalnie cała ta przestrzeń jest no tak naprawdę dostępna. Jedyne co w tej przestrzeni przeszkadza, no to są te słupy, tak? Z tym, że te słupy tam pewnie najczęściej są co około trzy metry czy, czy coś takiego. Więc po prostu mamy taki słup w przestrzeni naszego poddasza, no jakieś tam wystające płatewki i tak dalej. No w przypadku wiązarów tak naprawdę do wykorzystania pozostaje nam ta przestrzeń. Więc no jest to jakiś argument za dachem tradycyjnym, że tej przestrzeni jest dużo, dużo więcej. No tylko jest właśnie zawsze pytanie, czy tej przestrzeni e, potrzebujemy. Na pewno z drugiej strony, no tutaj musimy zrobić dodatkowy strop, dodatkowe podciągi, dodatkowe ściany. No w przypadku wiązarów tak naprawdę wystarczy obrys zewnętrzny i jest ok. Ten dom jest planowany raczej jako parterowy, tak? Jak sobie zobaczymy ten rzut parteru, no to tam nie było nigdzie widać miejsca na schody, że było planowane jakieś wejście. Takie miejsce też no niełatwo jest czasem, czasem znaleźć, więc jeżeli to jest dom parterowy, no to właśnie, no to pytanie, czy my faktycznie będziemy chcieli korzystać z całego poddasza. Bo wydaje się, że ekonomiczniej wyjdzie nam ten projekt całościowo, jeżeli go będziemy rozpatrywać, to właśnie z wiązarów. Ale jeżeli w przyszłości, nie wiem, chcielibyśmy sobie zostawić opcję, że może jakieś tam pokoje, coś porobimy, no to w tym wypadku być może jednak trzeba będzie zostawić tą wersję z dachem tradycyjnym. Tak, no jakby w dachu tradycyjnym nigdy tyle przestrzeni nie, nie osiągniemy. Możemy ten wiązar modyfikować, tak, zrobić troszeczkę szerzej, troszeczkę wężej i tam jasne, nie, to wszystko ma wpływ też oczywiście na cenę, ale, ale są różne opcje. Możemy też to zaprojektować tak, żeby tam ewentualny pokój zrobić.
no ale nigdy całej przestrzeni nie wykorzystamy. Z doświadczenia, no często, często te projekty już dzisiaj robi się po prostu na wiązarach, bo są to w zamyśle projekty parterowe, bez użytkowego poddasza, no i taki stryszek jest jak najbardziej wystarczający, no i po prostu jest to budowa szybsza, chyba też, chyba też prostsza i tyle. Także no warto o tych aspektach pamiętać i to się będzie odnosiło tak naprawdę do wielu projektach, do wielu projektów, o których zaraz będę, będę mówił. Wróćmy teraz do komputera i przeanalizujemy kolejne projekty. Ponownie pracownia Archon, dom w Marzankach cztery. No i widzimy też, że to jest dach dwuspadowy, ale z takim dodatkowym tarasem. W ogóle sam budynek jest już w kształcie litery, no nie do końca L, nie do końca T, ale, ale widać jak to, jak to wygląda. No widzimy też tutaj okna, więc od razu możemy wnioskować, że jakiś wysoki sufit jest tutaj planowany. Przejrzyjmy sobie, jak to tutaj wygląda. Tak, mamy tą, tą bryłę. Jak się przyjrzymy, to podobnie jak w tamtym projekcie, też już tutaj jakieś, jakieś słupy dojrzymy, więc pewnie sytuacja jest podobna, tak, że jakieś podciągi, tu widzimy jeden, jeden słup, drugi słup, tutaj kolejny, tak? No to wszystko jest na pewno dostosowane znowu pod wykonanie, pod wykonanie stropu i, i tych elementów. No tak tutaj nie znajdziemy, trzeba by wchodzić, że tak powiem, dokładnie w projekty, ale one nie są dostępne tutaj, także tego nie, nie, nie będziemy gdzieś tam analizować. Korzystamy z tego, co, co po prostu jest, nie? I, no i też jako klient, kiedy wybierasz projekt, no to nie masz dostępu do szczegółowych rysunków konstrukcyjnych. Można analizować wyłącznie na tym, co tutaj znajdziemy. Dobrze. I teraz tak, tutaj jest jakby standardowy, standardowy ten dach. No i tutaj mamy część z tym wysokim sufitem, tak? Tutaj też widać, że o, jest to podniesienie, jakiś tam sufit katedralny. O, tutaj na trzy D też to ładnie wszystko widać, że ma być to otwarte, a na pozostałej części, no nie pokazali, ale, ale tam dalej już jest no taki, taki typowy sufit. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą część, powiedzmy, nazwijmy to częścią dolną, to jakby dokładnie te same zasady. Jakby zobaczymy sobie tutaj, to idealnie te same zasady, o których mówiłem przed chwilą, tak? Bez problemu tutaj możemy zastosować, zastosować wiązary. A co, co z tą częścią otwartego sufitu? No tak naprawdę, jeżeli my chcemy zachować ten efekt, który jest tutaj, tak? Czyli taki dach, no typowo e, krokwiowo-jętkowy, widzimy jętki potem e, otwarte, to tutaj musi być dach tradycyjny. Jakby no, nie da się tego tak zamienić na wiązary, żeby to było, e, to było ok. I teraz zobaczmy sobie, jak na jakimś rysunku trzy D, jak to mogłoby e, wyglądać. No tutaj właśnie mamy taki, taki przykładowy projekt i, i tak, jest jedna część zrealizowana na wiązarach, tak? I tutaj też te wiązary e, ze stryżkiem, no standardowa, znowu standardowa konstrukcja, a tutaj tak naprawdę jest już zaprojektowany dach typowo, typowo tradycyjny. Tutaj jeszcze jest jakby, gdzie na tym kawałku, gdzie jest płaska część, mamy po prostu wiązary, to już taki wiązar podwójny.
bo te, akurat tutaj ta konstrukcja nie miała się na czym, na czym opierać. No a dalej dach krokwiowo-jętkowy. I ciężko, ciężko to na coś tak naprawdę zamienić. Może znowu sobie coś krótko jeszcze narysujemy. Tak jak mówiłem, no jeżeli chcemy mieć taki efekt sufitu, to w zasadzie ten dach tradycyjny po prostu musi zostać, bo jest osobny odcinek o sufitach katedralnych, tam wszystko to mówię, ale mówię, to co się narzuca czasem, no to takie rozwiązanie, że robimy wiązary nożycowe. Tylko na elewacji widzieliśmy, że tam są planowane takie normalnie trójkątne, wysokie okna. No i teraz prawda jest taka, że albo te okno musiało być wtedy dopasowane do dachu, albo okno musiało być dopasowane do no, kąta nachylenia sufitu. Mówiąc najprościej, no albo by to ładnie wyglądało od wewnątrz, albo ładnie wyglądałoby to od zewnątrz. Jeżeli są jakieś okna takie duże, trójkątne, to nie proponuję rozwiązania z wiązarami nożycowymi, bo po prostu wydaje mi się, że ono swojej roli nie spełni. Tak czasami można by powiedzieć, że zobaczymy taki, nie wiem, też układ krokwiowo-jętkowy z połączeniem tutaj na, na płytkę kolczastą. No ale czy to wtedy są wiązary prefabrykowane? Ciężko powiedzieć, tak? No bo przede wszystkim no, to jest to, co przejawia się w wielu filmikach i tak dalej. Mówimy o tym rozporze, tak? Czyli no, ta konstrukcja jętkowa jest no, zawsze konstrukcją po prostu rozporową. Jak to połączymy płytkami, no nie wiem, czy to można nazwać wiązarem. Dalej to będzie konstrukcją rozporową, tak? Bo w domyśle, jeżeli w projekcie mamy wpisane wiązary, no to raczej tego rozporu unikamy. Ale to tak w ramach ciekawostki ciężko ocenić, czy to są wiązary, czy nie. Ogólnie tak naprawdę no, to musi być coś na kształt dachu tradycyjnego, ale tak jak było widać na tym trzy D, można to po prostu połączyć. Tam, gdzie wiązary się nadają, dajemy wiązary, a na pozostałej części robimy dach tradycyjny. My akurat zajmujemy się tym i tym, nie stanowi to dla nas żadnego problemu. Przechodzimy do kolejnego przykładu. Kolejny dach dwuspadowy, ta sama pracownia, dom w Wisteriach piętnaście, jako taki przykładowy. I co tutaj widzimy? No to jest już dom ten z typowym poddaszem użytkowym, tak? To widać to po tych oknach i tak dalej. Ten budynek jest zaraz wyższy. Jak sobie zobaczymy teraz na o, rzuty, no tu jeszcze jakiś teraz, ale o, rzut, rzut parteru. No poza rzutem parteru oczywiście rzut poddasza. Co ważne, no widzimy, że cała przestrzeń poddasza jest w zasadzie wykorzystana, tak? Schody zabiegowe i na całej szerokości budynku mamy pomieszczenia. Na przekroju też widzimy, widzimy jak to, jak to wygląda. To jest według mnie <laughs> typowo konstrukcja pod dach tradycyjny. Tutaj z wiązarami nie ma co kombinować. Zasada jest taka, wiązar dachowy nigdy nie będzie wyglądał w ten sposób. Ok, bardzo niesymetrycznie to narysowałem, ale nie w tym sens. No, nie będzie jedną wielką pustką, nawet gdyby, dobra, tu się pojawiło jeszcze jakieś tam jeden element poziomy i że tylko tutaj ściany. No nie ma takiej opcji, tak? Nie ma takiej szansy, nawet gdyby to miało jeszcze jakieś tutaj podparcia, aż tak to, to wyglądać nie będzie. Zawsze chociaż część poddasza trzeba zabrać na, na jakieś tam skratowania, aczkolwiek no, jeżeli to będzie bardzo szerokie poddasze, no to tu ściany wewnętrzne będą konieczne i tak dalej, więc no ale widzimy, to już nie odzwierciedla tego, co w tym projekcie jest planowane, czyli wykorzystania no, całej szerokości budynku. Więc tak naprawdę no, takich typowych z poddaszem użytkowym e, ta więźba tradycyjna i, i strop żelbetowy, czy no, jakiś tam spłyt będzie, będzie najlepszym rozwiązaniem. Nie ma co tutaj kombinować i wrzucać wiązarów na siłę. Mogę Wam jeszcze pokazać w ramach ciekawostki taką stronę, gdzie jest dużo projektów wiązarowych pokazanych. Jest to strona firmy Mitek, czyli jakby dostawcy technologii, tak? My też korzystamy właśnie z oprogramowania firmy Mitek, korzystamy z płytek kolczastych firmy Mitek i oni tutaj mają bardzo dużo projektów takich typowych, przerobionych na wiązary. I tutaj no, można zobaczyć na przykład taki projekt Alicja, to jest domek w stylu P L, taka jakaś pracownia. Ale co? No, to jest ten sam dom, o którym ja mówiłem, tak? Że też takie widzimy poddasze użytkowe, o nawet sobie zobaczmy, że tu też jest pełna szerokość poddasza, no i przecież tutaj jednak są, jednak są wiązary. To, co przed chwilą starałem się wytłumaczyć na tym dachu jętkowym, to są, to są niby wiązary, tak? No bo to jest jakby widzimy, że typowo układ krokwiowy z jakąś tam e, taką jętką, e, po prostu krokwie łączone na płytki kolczaste, ale nawet krokiew jest wtedy łączona na długości. No przyznam, że to jest ciężko to nazywać typowo konstrukcją wiązarową i to jest chyba trochę wpychanie już tych wiązarów chyba nie tam, gdzie, gdzie one się sprawdzają najlepiej. Tutaj takich konstrukcji można, można zobaczyć różnych e, więcej. E, właśnie, właśnie takich z typowym poddaszem użytkowym. Szukam jeszcze jakiegoś, oj, dużo starych projektów, o tutaj podobny, tak? O, tutaj nawet widzimy, czyli są normalnie jakby płatwie, pewnie jakieś słupy by tak samo tu musiały być, no chyba że to znowu dach jętkowy, ale, ale dla mnie to, to, to jest niby wiązar, ale tak naprawdę to bardziej przypomina konstrukcję tradycyjną niż, niż wiązarową. A jaki jest problem z takimi dachami też? Dlaczego to rzadko się stosuje? No bo te wiązary z poddaszem użytkowym mają najczęściej większy kąt dachu. No też po to, żeby jak najmniej skosów było na poddaszu. Im większy kąt dachu, tym no, wyższe musiały być te wiązary. I teraz, jeżeli mielibyśmy nawet zrobić taki wiązar, tak, no to on najczęściej będzie bardzo, bardzo wysoki. Na tyle wysoki, że nie będzie się dało go przewieźć. Więc to jeszcze miałoby sens, jak są jakieś, nie wiem, budynki typu sześć metrów rozpiętości czy, czy coś takiego. No ale najczęściej te domy mają więcej, tak dziewięć dziesięć metrów, więc jak przy kącie jakimś czterdzieści pięć stopni czy czterdzieści stopni, to się okazuje, że to się mówi, robi na pewno powyżej tam czterech metrów. No i, no i co teraz? To jeszcze w dwóch częściach, nie dość, że ten wiązar składa się z trzech elementów, to jeszcze miałby przyjechać w dwóch częściach, czyli nie wiem, tutaj miało być jakieś sztuczne łączenie, tu pewnie jakiś dodatkowy element by się pojawił i, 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 i przyjechałoby tylko coś takiego, to dołączane, w ogóle jak to przewieźć, tak, no bo to, to strasznie wiotkie, no co innego jest jakiś cały wiązar, nie, no to, To mimo wszystko, a tutaj, no naprawdę, czasami robi się takie układy, ale to jak jest, jak jest wąsko i tak dalej, to wtedy ma to sens, bo to połączenie na płytkę, jeżeli chodzi o połączenie jętki z krokwią, ono jest naprawdę dobre, tak? To, to jest, to jest, to jest okej, tak? Tak samo, żeby to w kalnicy jeszcze dodatkowo połączyć, fajnie, tak? Ale w praktyce, no, wykorzystuje się to, to rzadko właśnie przez te utrudnienia mm, transportowe. No i tak prawda jest taka, że i tak trzeba by dostarczyć, no powiedzmy takie wiązary, a potem te wszystkie jeszcze płatwie robić, słupy i tak dalej. Więc no, no nie nazywajmy tego do końca dachami wiązarowymi, to jest taka, powiedzmy, tradycja wiązary. Sam teraz to wymyśliłem, ale, ale trochę do tego to się sprowadza. Kolejny projekt, dom w Przebiśniegach trzy, czy tam wersja G dwa. I co my tutaj mamy? No to już jest dach kopertowy, tak, wielospadowy, litera, litera L. W zasadzie wszystkie te same zasady, które przy tych dachach dwuspadowych obowiązywały, to tutaj też obowiązują. Tak, te same argumenty e, mogę podać e, za i przeciw, co do wielkości poddasza i tak dalej. Aczkolwiek no pewnie im większy metraż parteru, bo tutaj no ten dom już ma dwieście szesnaście metrów, widzimy, no to pewnie tym mniej ta powierzchnia na poddaszu będzie, e, będzie potrzebna. Więc e, no również na, na tego typu projektach e, bardzo często stosuje się po prostu e, wiązary. I tutaj widzimy znowu strop, ścianka kolankowa, krokwie, ale od razu widzimy tutaj nawet zaznaczone, że podbitka jest planowana na, że będzie wykonana tak w poziomie, na płasko, więc jak my tutaj projektowaliśmy wiązary, no to możemy, możemy tak naprawdę od razu te wiązary zrobić właśnie no tak, tak na płasko, wykorzystując te ściany. Tutaj akurat jest tylko na jednej części stryszek w tej chwili, tak, on jest tu wymiarów trzy metry szeroki na piętnaście metrów długi, więc mówię, no tam nawet więcej, tak, czyli tam ponad czterdzieści pięć metrów powstaje. Tak naprawdę, gdyby, gdyby klient chciał, to można by też tutaj wygospodarować strych, bo tutaj też są spore wiązary i można by jeszcze tutaj jakąś część wygospodarować, jakieś przejścia między stryszkami zrobić, ale po prostu nie potrzebował tej przestrzeni, więc zawsze jak te kilka wiązarów powiedzmy było bez, bez strychu, to tam ta kwota była minimalnie, minimalnie niższa, no ale jeżeli i tak tamta przestrzeń była zupełnie wystarczająca, no to na siłę nie trzeba tego robić, żeby tylko jak najwięcej mieć tego, nie? Tym bardziej, że te wiązary to z jednej strony znowu były tak przewieszone, tak? To też jest jakiś plus, bo pewnie przy tradycji tutaj musiałby się pojawić podciąg, tak? Czyli ta ściana jakby musiała pójść ciągiem. Ciężko byłoby to oprzeć tylko na tej, na tej ścianie, no w przypadku wiązarów jest, jest łatwiej. Oczywiście tutaj podciągi widzimy. Ogólnie tak naprawdę przy wiązarach to tutaj w tym wypadku my potrzebowaliśmy do oparcia obrys zewnętrzny. Tutaj oczywiście na tym, to, to jest chyba taras, tak? Czyli te dwa podciągi i jest tutaj jeszcze taka jedna dodatkowa ściana. Troszeczkę ten projekt jest obrócony, ale to, to jest tutaj ta, ta ściana, jak sobie spojrzymy, nie? Czyli ta ściana nośna, nie? Oczywiście od garażu ściana wiadomo, że też się pojawiła, ale No, tu znowu widzimy jakiś kawałek ściany nośnej, tutaj jeszcze był pewnie planowany, tu jakiś kawałek ściany nośnej. Oczywiście to jak my eliminujemy ściany nośne, to też trzeba to robić z głową, e, obgadać z kierownikiem, bo chodzi też o w ogóle usztywnienie samego budynku, więc to też nie jest tak, że możemy sobie je wyrzucać, bo często jak eliminujemy ściany nośne, to jakiś słup dobrze, żeby się w ścianie pojawił, no to nie można tak powiedzieć, że to jakby wywalamy ściany, nic nie trzeba robić, nie, nie zawsze tak jest, ale no na pewno, na pewno no, tych fundamentów czy czegoś jest do wykonania mniej, no, pod warunkiem, że jakby od początku zaplanujemy wiązary, już zanim, że tak powiem, e, zaczniemy jakiekolwiek prace wykonywać, zanim mm, pierwsza łopata zostanie wbita w ziemię, już wiemy, że, że jednak konstrukcja będzie inna, to no, na tym etapie e, na pewno możemy sporo e, zaoszczędzić. Także no tak to wygląda. To kolejny projekt, który, który często gdzieś tam jest właśnie stosowany w konstrukcji wiązarowej i, i jak najbardziej te wiązary są tutaj fajnym rozwiązaniem, pamiętając o wszystkich zaletach i ich wadach, e, o których mówiłem wcześniej. Kolejny projekt, tym razem pracownia Home Concept, e, akurat projekt Home Concept trzydzieści jeden. E, i to też są właśnie tego typu projekty, które dosyć często są robione w konstrukcji wiązarowej. Dalej zasady, zasady mamy bardzo, bardzo podobne. Tutaj są ścianki też kolankowe. Zobaczymy sobie, jak ta konstrukcja wygląda na trzy D. Tu jest takie nietypowe rozwiązanie na samym wiązarze też właśnie, że on jest taki, no z jednej strony podniesiony, ale ma dodatkowo od razu przygotowaną podsufitkę. Ale ten projekt, tutaj tylko wspominam, że on właśnie też się fajnie nadaje pod wiązary. Omawiam szerzej w osobnym wideo i tam też podaję dokładną cenę, jaką klient zapłacił za realiz-, za realizację stricte tego dachu. Jeszcze jeden projekt pracowni Home Concept, numer trzydzieści siedem. No i to już jest taki dach typowo, typowo piętrowy, tak? Czyli mamy poddasze, z tym, że mamy pełne poddasze i jakby nad poddaszem jeszcze strop i później dopiero konstrukcja dachowa. Ogólnie tego typu projekty się bardzo fajnie dają pod wiązary, w sensie, żeby nad piętrem po prostu zrobić wiązary. Tak w momencie, kiedy no, mamy płaski sufit, no to wtedy jak najbardziej e, to jest korzystne. Szczególnie, że te projekty często mają mały kąt dachu, no bo ten budynek tak już jest dosyć wysoki, więc tam spotkamy raczej, nie wiem, dwadzieścia pięć stopni, trzydzieści e, te dachy, więc i tak e, dużo przestrzeni u góry nie uzyskamy jakiejś tam dodatkowej. Dlatego one, one naprawdę fajnie się nadają pod wiązary. Często w ogóle w oryginale już tam są wiązary. Ten projekt akurat pokazuję jeszcze, bo przyznam, że początkowo sam miałem wątpliwości, czy on jest dobry pod wiązary i nawet byliśmy troszeczkę niechętni, żeby to realizować. Dlaczego? Dlatego, że jak sobie zobaczymy tutaj na trzy D, to widzimy takie, takie duże przewieszenia. Tutaj to, no, w pierwszym rysunku, tak? Chodzi mi o tutaj to, co się dzieje z prawej strony. No i to wszystko było jakby wylane w żelbecie, tak? Czyli to wszystko było tutaj, no jakby połączone ze stropem. To nie mogło działać, widzimy, że to jest bardzo mocno przewieszone, więc to musiało być połączone jakby z całą bryłą budynku i to nie mogło być tak, że wyrzucimy sobie cały strop ze środka i, i zostawimy tylko to, co jest na zewnątrz, no ale tak naprawdę no, zmodyfikowaliśmy to, chociaż idealnie nie oddajemy tego projektu, tak, ale to było po konsultacjach z inwestorem i zdecydował się jednak na wiązary i widzimy, że no zrobiliśmy tutaj coś, coś takiego, czyli tą całą konstrukcję też zamieniliśmy na konstrukcję wiązarową. Ona oczywiście tam wchodziła do środka, część tutaj w ogóle widzimy, że to cały wiązar był tak zrealizowany, tak, żeby to wszystko razem pracowało. No to był prosty dach, niewielki dach, ale wymagał naprawdę dużo pracy, ale też udało się to zrobić. Trochę w ramach ciekawostki to pokazuję, w sensie takim, że gdyby to była tylko konstrukcja samej koperty nad tym dachem, to, to jak najbardziej, to sto procent wiązary. No a tutaj no nawet takie, takie przewieszenie, takie, że tak powiem, dodatkowe elementy dekoracyjne tak naprawdę, no bo to typowo jest element dekoracyjny, też udało się w wiązarach wykonstruować. Kolejny projekt, pracownia N G Projekt, nazwa Wyjątkowy dwa. No i tutaj teoretycznie dom parterowy, ale dom parterowy jednak z antresolą. Tutaj na tym rzucie parteru to widać, że tutaj planowany jest nad salonem wysoki sufit. Dodatkowo też widzimy tutaj schody, tak? Na trzy D, jak sobie to wszystko obejrzymy, znaczy nie na trzy D, tylko jak od, od wnętrza, to fajnie to, to widać na tych różnych wizualizacjach, że o, tutaj jest otwarty sufit, ale też jest planowana cała o antresola, tak? Tutaj widzimy kawałek szyby i tam wejście. No i klient zgłosił się do nas właśnie z tym projektem, chcąc zastosować wiązarę i zaczęliśmy to wszystko analizować. I teraz, no tak naprawdę, no żeby zrobić tutaj w takim miejscu wysoki sufit, to raczej konieczna była konstrukcja tradycyjna, a jak, a jak wiązary, to i tak wszystkie ściany, wszystko byłoby potrzebne. Jeżeli sam wysoki sufit jeszcze dałoby się na wiązarach zrobić, ale no, jeżeli to jeszcze miało być połączone z całą antresolą, z wejściem właśnie takimi schodami, no to się okazywało, że, że jest to bardzo trudne w wiązarach, wręcz no nie miało to większego sensu. I no finalnie z tych naszych rozmów wyszło, że i tak nad, powiedzmy w tej części nad salonem, nad jadalnią, no trzeba zrobić normalny, normalny strop i tam zrobić ten dach tradycyjny, żeby zachować właśnie ten efekt całej antresoli i tego, i tego wszystkiego, tak? Pozostawała kwestia na tym rysunku tej lewej strony, no bo teoretycznie tutaj, na, na całej tej lewej stronie, co chyba stanowi większość tego budynku, te wiązary można by zastosować. Ale jak sobie zobaczymy, jak te schody prowadziły, to te schody tutaj nie widać kierunku, ale tak naprawdę one, to była taka sytuacja, że te schody zaczynamy wchodzić w salonie i idziemy sobie tutaj do góry i tak naprawdę no, wejście na poddasze byłoby już w tej części wiązarowej i wtedy tutaj trzeba by zawrócić jakoś e, i wchodzić na tą antresolę. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że to tutaj wiązary mają, e, mają sens, ale ta antresola, jak doszliśmy do wniosku, że jak antresola jakby była koniecznością, tak? Jakby tutaj e, nie było opcji, żeby z tego rezygnować, no to jak uznaliśmy, że nad tą częścią zostawiamy strop, zostawiamy dach tradycyjny, to finalnie doszliśmy do wniosku, że, że na całości już ten dach tradycyjny pozostał. No, wydaje mi się, że można by zrobić, mówię, te wiązary, ale, ale też jeszcze to samo przejście, tak? Bo byłoby tak, że ktoś wchodziłby na górę na to poddasze, chcąc wejść na antresolę, najpierw by gdzieś tam wchodził na stryszek czy na coś przy wiązarach, następnie gdzieś tam wchodził dopiero na ten strop e, żelbetowy. No to wszystko powodowało, że, e, że jednak nadal tutaj pozostaliśmy przy tym dachu, dachu tradycyjnym. Jest też bardzo podobny projekt do tego, też chyba o nazwie wyjątkowy, z tym, że on już nie ma tam w planach chyba tego otwartego sufitu, a przynajmniej no, była taka informacja, że po prostu rezygnujemy z tego, rezygnujemy z antresoli i robimy dach, yy, znaczy dach, no konstrukcję z typowo poddaszem nieużytkowym na całości, tak, ewentualnie przydatkowy stryszek. No i wtedy tutaj mam taki dach mniej więcej rozrysowany, to akurat nie jest z realizacji, tylko tutaj taki był projekt wstępnie szykowany. No i widzimy, że wtedy na takim dachu bez problemu można było wiązary zrobić i tu akurat nawet chyba żadnego stryszku nie było, ale, ale no taka konstrukcja to już nie była dużym problemem, nie? Tam głównie trudność wynikała z tej antresoli, z tego otwartego sufitu i, i troszeczkę wyszło tak, że skoro na tej jednej części i tak musimy zrobić tradycję, to już chyba nie ma sensu kombinować, ale jakby cały przerabiać jednak na wiązary, no idąc na pewne kompromisy, wtedy, e, wtedy nie ma problemu. Ostatni projekt jeszcze na dzisiaj, też z pracowni M G Projekt, nazwa Oszust. I teraz tak, no bo tutaj widzimy też taki dom z poddaszem użytkowym. E, ten dach widzimy, na części idzie troszeczkę wyżej, na części troszeczkę niżej. Akurat tutaj na stronie nie znajdziemy żadnego, e, żadnego przekroju, ale to jest taki znowu dach, że mm, sam nie wiem, nie? To trzeba indywidualnie to e, przeanalizować, bo no normalnie to jest taki dach, gdzie tutaj też cała przestrzeń poddasza jest, e, jest wykorzystana e, gdzieś tam na, e, na pokoje, ale mm, no są te takie podniesienia, e, podniesienia ścian. Próbowaliśmy to przeprojektować właśnie na wiązary i na trzy D to wygląda w ten sposób. Czyli no tutaj mamy troszeczkę takie nietypowe, nietypowe wiązarki, na przykład te mniejsze, bo one idą tak kawałek po skosie, czyli ten pas dolny nie jest tak typowo, nie, nie opiera się na ścianie, tylko mamy takie podniesienie. Ale akurat w tym wypadku no, można tu było wiązary zastosować i one wychodzą w miarę korzystnie, dlatego że o, tutaj jest na części podniesienie ścian, czyli już, już takie wiązary, mimo że mają powiedzmy lekko nietypowy kształt, to jeszcze nie wszystko jest dopracowane, także no to, to, to nie jest projekt z realizacji, tak, to też jest projekt gdzieś tam tylko tak do oferty wstępnie szykowany, żeby właśnie popatrzeć, tak, czy ma to sens, czy nie ma to sensu. No to tutaj na tych już wiązarach normalnie pas dolny opierał się na ścianach, tak, bo to są te, to jest jakby ta część właśnie nad tym oknem, które tu widzimy, nie, gdzie ściana jest, gdzie ściana jest wyżej. Dodatkowo są tu podparcia wewnętrzne, ale właśnie, jeżeli tutaj stosujemy wiązary, to i tak te podparcia wewnętrzne musiały zostać, czyli tutaj nie byłoby opcji, żeby powyrzucać ściany. Tak jak często mówiłem, że przy wiązarach można wyrzucać ściany, w wypadku tego projektu już ta zaleta jakby nam ucieka, no bo no trzeba było to dodatkowe podparcie zrobić.
żeby to wychodziło, szczególnie, szczególnie w tym wiązarze, tak? Bo tu, tu jest jeden taki wiązar, który ma to podniesienie i niby jest oparty na zewnątrz, ale on ma dodatkowe dwie podpory, bo gdyby tych podpór nie było na środku, to nie byłoby szans. Ten projekt tak pokazuje w ramach tego, że czasami są takie projekty, no, które naprawdę trudno powiedzieć, czy, czy one się nadają pod wiązary. Jakbym spojrzał, że tak powiem, tylko na ten rysunek, to bym powiedział, że nie, że to jest raczej typowa tradycja. Jak przeanalizowaliśmy dokładniej projekt, no to znaleźliśmy rozwiązanie, że okej, te wiązary można tutaj zrobić i, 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 i będzie to w miarę wychodziło i wytrzymałościowo, i ekonomicznie, ale no to kilka rzeczy musiało się zgrać, tak? Te ściany zewnętrzne, wewnętrzne, więc no to są takie projekty, że po prostu no trzeba na nie spojrzeć, szerzej przeanalizować i wtedy podejmować decyzję. Pewnie trzeba by wycenić dach wiązarowy, wycenić dach tradycyjny, wtedy byłby taki pogląd, co w tym wypadku będzie lepsze. No i to chyba wszystkie przykłady, jakie przygotowałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że trochę Wam to pozwoli przybliżyć ten temat, dokonać wyboru projektu i zastanowić się, jaką konstrukcję chcecie u siebie zastosować. Chcesz sprawdzić swój projekt i wybrać najlepsze rozwiązanie? Napisz do nas.